Cześć, z tej strony Karol Bocian i dzisiaj opowieść o szybkich efektach. Szybkich efektach, które możemy osiągnąć, robiąc aplikacje w różnych technologiach no-code. Ja robię, lubię Bubble kropka io i tam właśnie robię aplikacje. I właśnie bardzo lubię robić aplikacje Bubble kropka io, dlatego, że widać te szybkie efekty. Czyli ktoś zamawia sobie, żeby zrobić taką stronkę, pyk, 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 jeden wieczór i już mamy zrobioną stronkę. Jeżeli oczywiście coś jest bardziej zaawansowanego, trwa to dłużej, ale dużo szybciej niż po prostu normalnie programując, czy nawet w takim podejściu, kiedy nie programujemy, tylko rozmawiamy sobie z ChatGPT, żeby on nam wygenerował jakiś kodzik, ten kodzik sobie gdzieś wrzucamy, deployujemy i patrzymy, jakie są efekty. Więc w no-code, moim zdaniem, dużo szybciej osiągamy różne efekty i bardzo mnie to cieszy i bardzo jest dla mnie to fajne, że właśnie takie szybkie efekty możemy osiągać. Druga rzecz jest taka też, że no-code w pewien sposób jest ograniczony. To znaczy, możemy tam zrobić bardzo dużo różnych rzeczy, podpiąć się do różnych zewnętrznych systemów, ale też możemy właśnie na takich ograniczeniach sobie bazować. Są na przykład tam już jakieś konkretne kontrolki do naszego U I, żeby jakoś to wyglądało i na tych kontrolkach możemy sobie bazować, zamiast szukać super zaawansowanych kontrolek albo tworzyć własne super zaawansowane kontrolki, możemy po prostu do tego podchodzić w taki sposób i moim zdaniem w takich aplikacjach szczególnie robionych pod M V P, czyli żeby zbadać rynek, jak coś właśnie nam zassie, czy rynek chce coś takiego kupić, czy jest zainteresowany, jest to moim zdaniem bardzo fajne podejście, bo nie tracimy dużo rzeczy na tym, żeby robić właśnie takie fancy aplikacje, tylko żeby robić użyteczne aplikacje, które rozwiązują problem, ale nie tracimy czasu dużo na ich dopieszczanie. No i właśnie mamy na przykład takie kontrolki, które mają jakieś wersje podstawowe, no i przez to ograniczamy się właśnie do nich, rezygnując z jakiegoś super zaawansowanego workflow, albo też rezygnując z jakichś takich, y, sytuacji granicznych, że a jeżeli użytkownik będzie miał to, to, to i to, to wtedy żebyśmy coś zrobili. Tutaj możemy sobie ograniczyć się do tego, że rozwiązujemy najprostszy problem, a dopiero wtedy, kiedy zdecydujemy, zauważymy, że rynek tego chce, że potrzebuje, że płaci za to, wtedy mamy zasoby i motywację i dowód też na to, żeby to poprawiać i polepszać, no ale też niekoniecznie zawsze będzie miało to sens. Więc właśnie wracając jeszcze raz do tych sku-, szybkich efektów, no bardzo lubię tworzyć właśnie Bubble kropka io, dlatego że widzę bardzo szybko, że można zrobić jakiś widok, jakąś stronę, a nawet całą aplikację.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka io od podstaw, Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!